Dzień siódmy. Magiczne eliminowanie negatywnych sytuacji. Cytat. Wdzięczna osoba jest wdzięczna w każdych okolicznościach. Bahá'u'lláh i był perskim założycielem bahaizmu. Czy chodzi o kłopoty osobiste albo finansowe, o brak zdrowia albo o problemy w pracy, negatywne sytuacje powstają z powodu długotrwałego braku wdzięczności. Jeśli nie jesteśmy wdzięczni za wszystkie rzeczy w naszym życiu, mimo woli ich nie doceniamy. Przyjmowanie czegoś za rzecz oczywistą jest główną przyczyną negatywnych sytuacji, ponieważ kiedy uważamy, że coś nam nie się należy, nie dziękujemy, wskutek czego w naszym życiu przestaje działać magia. Tak jak dziękowanie innym zawsze będzie prowadzić do magicznego rozwoju naszego życia, tak przyjmowanie czegoś za rzecz oczywistą zawsze prowadzi do pogorszenia się naszego życia. Czy jesteś wdzięczna za zdrowie, kiedy ci służy? A może zwracasz uwagę na swoje zdrowie tylko wtedy, gdy twoje ciało choruje albo gdy odniosłaś jakieś obrażenia? Czy jesteś wdzięczna za swoją pracę każdego dnia? Czy doceniasz ją tylko wtedy, gdy słyszysz, że zanosi się na zwolnienia? Czy jesteś wdzięczna za swoje zarobki za każdym razem, gdy je otrzymujesz? Czy może przyjmujesz swoją wypłatę za rzecz oczywistą? Czy jesteś wdzięczna za swoich ukochanych, gdy wszystko dobrze się układa? Czy może rozmawiasz o nich z innymi tylko wtedy, gdy pojawiają się problemy? Czy jesteś wdzięczna, kiedy twój samochód dobrze się sprawia? Czy myślisz o swoim samochodzie tylko wtedy, gdy się psuje? Czy codziennie jesteś wdzięczna za to, że żyjesz? A może traktujesz życie jak coś oczywistego? Przyjmowanie czegoś za rzecz oczywistą kończy się narzekaniem, negatywnymi myślami i słowami. Zatem kiedy się skarżysz, według prawa przyciągania musisz przyciągnąć do swojego życia więcej powodów do skarg. Jeśli narzekasz na pogodę, korki na drodze, swojego szefa, swojego męża, swoją rodzinę, przyjaciółkę, obcą osobę, czekanie w kolejkach, rachunki, sytuację gospodarczą, cenę czegoś albo usługi jakiejś firmy, nie jesteś wdzięczna i za każdą skargą coraz bardziej odsuwasz swoje wymarzone życie. Teraz rozumiesz, że narzekanie, negatywne myśli i słowa oraz przyjmowanie czegoś za rzecz oczywistą powstrzymują napływ dobrych rzeczy do twojego życia. Teraz rozumiesz, że gdy coś idzie bardzo źle, musiałaś nieświadomie być niewystarczająco wdzięczna. Gdy jest się wdzięcznym, nie można być negatywnie nastawionym do niczego. To po prostu niemożliwe. Krytykowanie i obwinianie, gdy czujesz wdzięczność, jest niemożliwe. Odczuwanie smutku albo innych negatywnych emocji, gdy jesteś wdzięczna, jest niemożliwe. I najlepsza wiadomość jest taka, że jeśli obecnie w Twoim życiu są jakieś negatywne sytuacje, nie minie wiele czasu, a wdzięczność je zmieni.
Negatywne sytuacje rozwieją się jak dym, jak za dotknięciem magicznej różdżki. Najpierw, choć może to być trudne, musisz znaleźć w negatywnej sytuacji coś, za co możesz być wdzięczna. Nieważne, jak jest źle. Zawsze możesz znaleźć jakiś powód do wdzięczności, zwłaszcza gdy wiesz, że twoja wdzięczność w magiczny sposób przemieni wszystkie negatywne okoliczności. Walt Disney, który znał się na prawdziwej magii życia w filmie Pollyanna, pokazał nam, jak to robić. W swoim filmie w 1960 roku Disney przedstawił zabawę w radość, która miała na mnie ogromny wpływ, kiedy byłam dzieckiem. Bawiłam się w radość przez całe dzieciństwo i okres dorastania. Aby bawić się w radość, wyszukaj jak najwięcej rzeczy, z których możesz się cieszyć, zwłaszcza w sytuacji negatywnej. Znajdowanie w negatywnej sytuacji tego, co sprawia zadowolenie, albo tego, za co jest się wdzięcznym, spowoduje pojawienie się rozwiązania. Walt Disney zademonstrował tę magiczną moc w Pollyannie. A tysiące lat wcześniej Budda powiedział, w jaki sposób używać tej samej magicznej mocy. Cytat. Powstańmy i bądźmy wdzięczni, bo jeśli nie nauczyliśmy się dzisiaj dużo, to przynajmniej nauczyliśmy się trochę. A jeśli nie nauczyliśmy się wcale, to przynajmniej nie zachorowaliśmy. A jeśli zachorowaliśmy, to przynajmniej nie umarliśmy. Tak więc bądźmy wdzięczni. Gautama Buddha żył około 563 do 483 roku przed naszą erą, założyciel buddyzmu. Niech słowa Buddy staną się dla Ciebie inspiracją, gdy będziesz dzisiaj rozpatrywać wybrany problem albo negatywną sytuację w swoim życiu, w której chcesz spowodować korzystną zmianę i doszukiwać się w niej 10 rzeczy, na które możesz być wdzięczna. Wiem, że rozpoczęcie tego ćwiczenia może stanowić wyzwanie, ale Budda pokazuje, w jaki sposób należy to zrobić. Sporządź listę na komputerze albo w swoim dzienniku wdzięczności. Na przykład, twoim problemem może być brak pracy i pomimo wysiłków wciąż jesteś bezrobotna. Aby magicznie zmienić tę sytuację, musisz wykonać ćwiczenie wdzięczności, koncentrując się na tej sytuacji. Oto na przykład możesz powiedzieć. Pierwsze. Jestem taka wdzięczna, że w tym okresie miałam więcej czasu dla mojej rodziny. 2. Jestem wdzięczna, że moje życie jest bardziej uporządkowane z powodu dodatkowego czasu. 3. Jestem wdzięczna, że przez większość życia miałam pracę i jestem doświadczona. 4. Jestem naprawdę wdzięczna, że jestem bez pracy pierwszy raz w życiu. 5. Jestem wdzięczna, że są miejsca pracy i codziennie pojawia się ich więcej. 6. Jestem wdzięczna za wszystko, czego się nauczyłam, starając się o pracę i chodząc na rozmowy kwalifikacyjne. 7. Jestem wdzięczna, że zdrowie mi dopisuje i mogę pracować. 8. Jestem wdzięczna za słowa otuchy i wsparcie ze strony rodziny.
Dziewiąte. Jestem wdzięczna za odpoczynek, który miałam, bo naprawdę był mi potrzebny. 10. Jestem wdzięczna, bo dzięki utracie pracy zrozumiałam, jak wiele dla mnie znaczy jej posiadanie. Do tej pory nie zdawałam sobie z tego sprawy. Wdzięczność osoby bezrobotnej przyciągnie odmienne okoliczności i jej obecna sytuacja ulegnie magicznej zmianie. Moc wdzięczności jest większa niż każda negatywna sytuacja i istnieją nieograniczone sposoby, w jakie negatywna sytuacja może się zmienić. Wystarczy praktykować wdzięczność i patrzeć, jak dzieje się magia. Weźmy kolejny przykład. Złe stosunki między ojcem i synem. Syn czuje, że bez względu na to, jak dobrze się stara, ojciec nigdy nie jest zadowolony. Pierwsze. Jestem wdzięczny, że mam naprawdę dobre stosunki z większością osób w moim życiu. Drugie. Jestem wdzięczny mojemu ojcu za jego ciężką pracę, bo dzięki temu mogłem zdobyć wykształcenie, jakiego on nie miał. Trzecie. Jestem wdzięczny mojemu ojcu za utrzymywanie naszej rodziny przez moje całe dzieciństwo, ponieważ wtedy nie miałem pojęcia, ile ciężkiej pracy i pieniędzy wymagało utrzymanie naszej rodziny. Czwarte. Jestem wdzięczny mojemu ojcu za to, że w każdą sobotę zabierał mnie na mecz koszykówki, gdy byłem dzieckiem. Piąte. Jestem wdzięczny, że ostatnio mój ojciec nie jest wobec mnie równie surowy jak w przeszłości. Szóste. Jestem wdzięczny, że mój ojciec się o mnie troszczy, ponieważ nie byłby surowy, gdyby mu na mnie nie zależało. Siódme. Jestem wdzięczny, że dzięki moim stosunkom z ojcem nauczyłem się współczuć i mam większe zrozumienie dla moich dzieci. Ósme. Jestem wdzięczny mojemu ojcu za to, że mi pokazał, jak ważna jest zachęta w wychowywaniu szczęśliwych, pewnych siebie dzieci. Dziewiąte. Jestem naprawdę wdzięczny, kiedy śmieję się razem z moim ojcem. Niektórzy nigdy tego nie robią, bo nie mają ojca. Ci, którzy stracili swojego ojca, nigdy nie będą mieć okazji się z nim śmiać. Dziesiąte. Jestem szczerze wdzięczny, że mam ojca, ponieważ wśród ciężkich chwil zdarzały się też dobre i czeka nas więcej wspólnych dobrych chwil. Płynące z głębi serca uczucia wdzięczności do ojca sprawiają, że ich wzajemne stosunki ulegną poprawie. Syn zmienił sposób myślenia i swoje nastawienie do ojca, co spowoduje natychmiastową zmianę tego, co od niego przyciąga. Mimo że syn był wdzięczny w myślach, na poziomie energetycznym i kwantowym jego wdzięczność wywrze magiczny wpływ na ich wzajemne stosunki. Jeśli będzie kultywować swoją wdzięczność, zgodnie z prawem przyciągania musi otrzymać to samo od swego ojca. Ich związek natychmiast zacznie się poprawiać.
Pamiętaj, możesz poznać, że Twoja wdzięczność działa po tym, co czujesz. Po ćwiczeniu wdzięczności Twoje odczucia dotyczące danej sytuacji powinny ulec znaczącej poprawie. Pierwszym dowodem działania magicznej siły wdzięczności jest poprawa samopoczucia. Więc kiedy poczujesz się lepiej, będziesz wiedziała, że sytuacja się zmieni. Chcąc rozwiązać jakąś negatywną sytuację, koncentruj na niej swoją wdzięczność. Aż poczujesz się wewnętrznie lepiej, a potem zobaczysz, jak magia czyni cuda w zewnętrznym świecie. Sporządzając pisemną listę, dopilnuj, żeby wymienić każdą z 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. W następujący sposób. Jestem taka wdzięczna za, tutaj napisz za co, albo jestem naprawdę wdzięczna za i napisz, za co jesteś wdzięczna. I dokończ zdanie pisząc, za co jesteś wdzięczna. Możesz również wykorzystać zaprezentowany przez Walta Disneya sposób używania magicznej siły wdzięczności, jeśli uznasz, że tak będzie lepiej. Tak się cieszę, że... I dokończ zdanie pisząc, z czego się cieszysz. Kiedy wymienisz 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczna, zakończ ćwiczenie magiczne eliminowanie negatywnych sytuacji pisząc: dziękuję, dziękuję, dziękuję za idealne rozwiązanie. I dzisiaj sprawdź, czy uda Ci się przeżyć jeden dzień bez mówienia czegoś negatywnego. To może być trudne, ale dzięki temu przekonasz się, czy możesz to robić przez jeden dzień. Jest ku temu ważny powód, ponieważ większość z nas nie zdaje sobie sprawy, jak często wypowiada się negatywnie. Całodzienne zwracanie uwagi na to, co mówisz, da Ci o tym pojęcie. Pamiętaj, że negatywne uczucia i narzekania sprowadzają więcej tego samego. A jeśli będziesz uważać, co mówisz, możesz w każdej chwili umilknąć i zadecydować, czy chcesz ponosić konsekwencje tego, co chciałaś powiedzieć. Oto magiczne koło ratunkowe, którego możesz użyć, jeśli zauważysz, że myślisz albo mówisz coś negatywnego. Natychmiast przestań to robić i powiedz: ale muszę przyznać, że jestem naprawdę wdzięczna za. Dokończ zdanie, dodając coś, cokolwiek, za co jesteś wdzięczna. Noś ze sobą to magiczne koło ratunkowe i sięgaj po nie za każdym razem, kiedy będziesz go potrzebowała. A jeśli w przyszłości pojawi się jakiś niewielki problem albo kłopot, pamiętaj o zduszeniu zarzewia wdzięcznością, zanim wybuchnie pożar. Jednocześnie rozniecisz magię w swoim życiu. Ćwiczenie magiczne numer 7. Magiczne eliminowanie negatywnych sytuacji. Pierwsze.
Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. 2. Wybierz jedną negatywną sytuację albo problem, na którego rozwiązaniu najbardziej Ci zależy. 3. Znajdź w tej sytuacji 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. 4. Na końcu listy napisz dziękuję, dziękuję, dziękuję za idealne rozwiązanie. 5. Dzisiaj sprawdź, czy uda Ci się przeżyć jeden dzień bez mówienia czegoś negatywnego. Jeśli zauważysz, że myślisz albo mówisz coś negatywnego, użyj magicznego koła ratunkowego. Natychmiast przestań i powiedz, ale muszę przyznać, że jestem naprawdę wdzięczna za... I tutaj napisz za co. 6. Tuż przed położeniem się spać, weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła.